Hej, tu Bruno Bricardi. Dzisiaj powiem Tobie o 7 zasadach autentycznego biznesu. 7 ABC, Authentic Business Concepts. Po pierwsze, ciekawość. Ciekawość doprowadza do innowacji i tworzenia wartości. To jest kolejny punkt, wartość. Mając wartość, możesz dokonywać wymiany. Wymiany, która następuje w relacji. To jest trzeci punkt, relacja. Po tych trzech podstawowych punktach, ciekawość, wartość i relacja, dochodzimy do długofalowości, żeby ta wymiana była długofalowa. Po piąte, żebyś budował zespół, żebyś nie robił wszystkiego sam, żebyś pracował nad biznesem, a nie w biznesie. I w końcu punkt szósty, automatyzacja. Jak to zrobić wydajniej, szybciej, lepiej i także lepiej niż konkurencja. I w końcu siódmy punkt to jest Twój osobisty, unikalny, charakterystyczny rys. Lub może inaczej mówiąc USP, Unique Selling Proposition. Co dasz z siebie wyjątkowego, żeby uczynić Twoją produkt, usługę wyjątkowym. Następnym razem możemy porozmawiać również o 5 zasadach biznesu Roberta Kiyosakiego, 5 kołach trafności biznesowej, a może 4S wielkich pieniędzy, a może 7 Instant Income Ideas, pomysłów na natychmiastowy przychód. I czym się różnią od autentycznego biznesu. A może również zdradzę Tobie sekret, jak zarabiać 1 000 000 złotych na miesiąc, nie ruszając palcem. Do zobaczenia już w następnym odcinku.